Zobaczcie. Witam. Zobaczcie gadżecik. Turbinka wodna. Jak działa. Tu podłączymy żaróweczkę na dwanaście woltów. O. Widać. O, odkręcimy wodę. O. Szybciej się odkręci. Jak ładnie świeci. Wykorzystam to do fontanny w ogrodzie, do podświetlenia. Naprawdę elegancki patencik. Na dwanaście woltów. O, jak się zmniejszy wodę. I taka oto turbineczka wodna. Nie wiem, ile daje, ile tych żarówek by można było podłączyć, bo nie mam teraz gdzie to sprawdzić, na dworze zimno. Ale pewno parę tych żarówek i oświetlenie fontanny będzie eleganckie. Woda przepływowa. Też jakąś wynajdę pompkę na dwanaście woltów. To może i za, ta mała turbinka to zasili tutaj, o. Widać. O.
I daje światło ładne. Żaróweczka na dwanaście woltów musi być i jest ok. No, następny filmik będę robił o turbinie wiatrowej, ale to jeszcze trochę zejdzie mi z tym. I dobra, można odłączyć. O. A tutaj już mam zakupione cztery takie małe paneliki, które chcę wykorzystać do turbiny wiatrowej. Panele są o małej mocy, ale też dadzą trochę prądu, jak nie będzie wiatru. A jak będzie wiatr, to po prostu będzie turbina. Nie wiem, jak mi się to uda zrobić, ale coś wymyślę. Mam w głowie już pewien projekt, plan, także będę działał już od jutra. I jak zrobię, to wkrótce będzie filmik. Chcę tak zrobić, żeby po prostu uzyskiwać energię z wiatru i ze słońca, jak nie będzie wiatru. Także jak jesteście ciekawi, to zapraszam na następny filmik. I trzymajcie się ciepło. Cześć i dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego razu. Hej.